Szanowni Państwo, mieszkańcy Rzeszowa, z okazji Świąt Bożego Narodzenia proszę Państwa o przyjęcie serdecznych życzeń, zdrowia, radości, pokoju, osobistej pomyślności i wzajemnej życzliwości. Tegoroczne święta przypadają w trudnym czasie pandemii koronawirusa. Dlatego zdrowie pozwoliłem sobie wymienić na pierwszym miejscu. Z całego serca życzę Państwu, aby dało się ochronić przed chorobą oraz by zadość stało się społecznym oczekiwaniom na powrót do normalności. Niech ta nadzieja wpisze się w Państwa świąteczne dni i doczeka się szybkiego spełnienia.